Chyba każdy z nas lubi mieć w perspektywie coś dobrego, coś, na co można czekać, czego można wyczekiwać, coś, o czym same myślenie sprawia, że człowiek się uśmiecha, że patrzy się optymistyczniej na to, co dzisiaj. Choć może to dzisiaj nieco trudniejsze, ale jest ta perspektywa. Dobrze, kiedy te dobre perspektywy jakby też oddziaływują na moje dzisiaj. Sprawiają, że dzisiaj bardziej chce się zakasać rękawy, że chociaż może to dzisiaj wiąże się z tym, że jest ten czas, kiedy napocić się trzeba, umęczyć się trzeba, podjąć pewne wezwania, sprostać pewnym trudnościom. Ale jest ta perspektywa czegoś dobrego, czegoś budującego, czegoś fajnego, czegoś, co mnie cieszy, do czego chcę zmierzać, co, nie wiem, chcę osiągnąć, co chcę, żeby się wydarzyło. I to sprawia, że jakby łatwiej przychodzi pokonanie jakichś trudności, problemów, które jakby stają przede mną w dniu dzisiejszym. W tym naszym normalnym życiu różne rzeczy to mogą być. Dobre spotkanie, na które czekam, rozmowa z kimś bliskim, wyjazd w góry. Małe, proste rzeczy, które gdzieś tworzą, budują naszą codzienność. Moi drodzy, jako chrześcijanie, my jesteśmy ludźmi z perspektywami. My mamy w perspektywie rzeczywistość najważniejszą, czyli rzeczywistość nieba, rzeczywistość zbawienia. I to jest to, czego jako chrześcijanin mam wyczekiwać i co ma rzutować na moje dzisiaj, mojemu dzisiaj nadawać większy sens. To nie jest coś, co tylko ma wydarzyć się kiedyś. Ja już tu mam niejako partycypować w tej uczcie, którą Pan przygotował, jak mowa w dzisiejszym pierwszym czytaniu z księgi proroka Izajasza, na tej wysokiej górze, tą ucztę z tych najwyborniejszych win, z tego najlepszego mięsa i co tam jeszcze wymarzyć sobie tylko człowiek może. Jako chrześcijanin czekam, czekam z nadzieją, czekam wręcz z pewnością, bo wiem, że to jest przede mną. I to sprawia, że inaczej człowiek patrzy na swoje dzisiaj. Zbyt długo znowu na początek, więc już przechodzimy do rzeczy i do konkretu. Witam Cię w niedzielny poranek, w niedzielne przedpołudnie i zapraszam, byśmy zasłuchali się w dzisiejszą Ewangelię i zapragnęli ucztować z Panem To 22 rozdział Ewangelii Mateuszowej, werset od 1 do 10. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu. Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucztę weselną swemu synowi. Posłał więc swe sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę. Woły i tuczne zwierzęta ubite i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę. Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy pozabijali. Na to król uniósł się gniewem, posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych. I sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Moi drodzy, ta uczta była tak blisko. Ci, o których mowa w pierwszej części Ewangelii, byli zaproszeni tak bardzo indywidualnie, bezpośrednio, a jednak mieli coś innego do roboty. Jednak znalazł się jakiś powód, który stanął na drodze i oni na tej uczcie się nie znaleźli. Dalej sami mierzyli się z życiem. Jakby utracili tą perspektywę, to właściwe ujęcie, co ważne, co ważniejsze. Nie można powiedzieć, nie wiem, praca, obowiązki, cokolwiek innego sprawiły, że stwierdzili, nie wiem, poucztujemy kiedy indziej, odpowiemy na to zaproszenie kiedy indziej. Teraz nie. Teraz jakby odcinamy się od tego. Teraz my mamy swoją rzeczywistość, swojego życia. I moi drodzy, ta scena jakby po raz kolejny otwiera mi oczy. Jakby nawet nie tyle otwierać oczy musi, bo to rzecz tak bardzo podstawowa i fundamentalna. Ale by po raz kolejny o tym powiedzieć, by po raz kolejny tą prawdę sobie jakby postawić przed oczy. Ludzkie życie ma sens tylko, kiedy żyje tą nadzieją uczty, nadzieją życia wiecznego. To nie jest tak, że przez 24 godziny na dobę o tym myślisz, bo czasami ta doczesność tak porywa nas tym swoim wirem. Jakieś troski dnia codziennego, ale Nieustannie stawiać sobie to przed oczy na nowo, nieustannie o tym przypominać, nieustannie obierać ten właściwy kierunek. I tu przede wszystkim myślę o sposobie myślenia, nie o tej głębokiej świadomości, wciąż pogłębianej, dlatego wciąż na nowo trzeba nam to sobie gdzieś uzmysławiać, wciąż na nowo przypominać, wciąż o tym nieustannie na różne sposoby mówić. Jako chrześcijanie mamy perspektywę życia wiecznego i tylko w tej perspektywie mogę właściwie, mądrze, całościowo patrzeć na swoje życie. Dlatego chcę cieszyć się tą nadzieją. I chcę, ciesząc się tą nadzieją, w takim ujęciu patrzeć na swoje dzisiaj. Na swoje dzisiaj nie zawsze usłane różami. Na swoje dzisiaj nie zawsze łatwe, nie zawsze przyjemne, nie zawsze sielankowe. Na to swoje dzisiaj, w którym obecny trud, znój, w których obecne przeciwności i niejednokrotnie ból i cierpienie i niejednokrotnie jakieś poczucie tak po ludzku zupełnie jakiegoś bezsensu, pustki, momentami wypalenia. Wciąż na nowo pozwalać tej nadziei odżywać. Wciąż na nowo wpatrywać się niejako w tą wysoką górę, na której to Pan przygotował dla mnie, dla ciebie tą fantastyczną i najlepszą, jaką tylko mógł, ucztę. Więc bądźmy ludźmi, którzy spoglądają w niebo i to spoglądanie w niebo sprawia, że inaczej się patrzy na swoje dzisiaj, które nie zawsze niebem jest. Dobrej Bożej Niedzieli, dobrego Bożego, błogosławionego tygodnia Ci życzę.